Komu w drogę, temu trampki.
No to w drogę. Dokładnie, tak, takie przesłanie.
Taki żarcik prowadzącego. <laughs>
O, tutaj piwnica.
No.
O, ładnie się zaczyna.
No, taki wiesz co, taka ziemianka de facto.
Taka mała, ale tak, widać taka stara.
Nie toperze?
Dziwny dźwięk w każdym razie, nie? Jakby alarm się załączył.
Nie, jakieś zwierzę to było.
Dobra, zwierzę. Ej. Patrz to, na wprost. No, ciekawe, ciekawe. Piwnicę chciałem pokazać. To pokażę. Widzicie? Obudowana kamieniami. Nic ciekawego w środku. Ale sama konstrukcja dość taka ciekawa. Stara. To mam wejście.
No to co? A tam też jest piwnica.
No to...
To jest pewnie kontynuacja najszybciej.
Okej. Robi się ciekawe.
Tak, to jest coś definitywnie nowego.
Okej.
Bardzo ładne słoiki, tak?
Zobaczcie.
To na tydzień. Zobacz, na jaką datę jest ten tydzień.
2010.
<laughs> Bardzo ładnie.
Ale jeszcze się zachował jak na 10 lat, to...
Interesujące.
No.
Nikt tego nie rozkradł.
Dokładnie.
Jakieś dzieci tu były, bo zobacz, samochodzik, tu taki nocniczek.
Racja. Okej, jeszcze więcej. Mamy tutaj
Jeszcze więcej odkurzaczy, jeszcze więcej rzeczy zwykłego takiego użytku domowego. Czyli słoiczki na przykład, przyprawy jakieś.
farbę.
No, najwidoczniej ktoś tutaj też lubił sobie pogrzebać w garażu.
No, pełno rzeczy takich. Widać, że trochę porozrzucane wszystko, nie?
Porzucone, ale zobacz, że ta PCV-ka, ta rura, a wygląda na niedawną instalację.
No nie na starą, no. Może ktoś to adaptował, żeby dało się tu mieszkać, przynajmniej przez chwilę.
Uważaj, nisko jest.
Tak, właśnie.
No, chyba nagrałeś to chyba.
No, no nie. Widać jeszcze drzwi ocieplane sianem.
Jakieś ziemianki, tak?
Dokładnie.
Kartoszki ktoś sobie lubił.
A tu jeszcze jakieś ubrania mamy. Pełno starych butelek po prawej. I nic ciekawego w sumie, oprócz tego siana i starych butelek.
No, porzucone dosyć.
Tak.
O, to samo co wcześniej. Puste słoiki, rura PCV-ka jakaś duża. I praktycznie nic, co by mogło zainteresować kogokolwiek.
Mhm.
Chyba stara lodówka, tak mi się wydaje.
Ale już zardzewiała widać.
Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma.
A, dokładnie.
<laughs> Zobacz, ktoś tu nawet dobudówkę chyba robił. Nie sądzę, żeby
A właśnie, racja.
takie coś było od początku.
No to jeszcze stary jakiś stary materiał.
<laughs> Jakieś zasłonki.
No, duża ta piwnica dość.
No, piwnica jakby była na kilka rodzin.
Tak. O.
Ta willa.
Tutaj mamy okno. Kolejne wejście. Pełno drewna przygotowanego.
O, drewno do opalania.
I piec.
I stary piec jeszcze. Może jakaś kotłownia mogła tu być.
Tak.
Chociaż nie, to kuchenka jest stara, wiesz?
Aha, tak. Mhm. Dokładnie. Bardzo podobno widzieliśmy w tym domu, bardzo dobrze zachowanym.
Dobrze.
W środku pola. A patrz, tutaj jakieś...
Patrz, właśnie te napisy, nie?
Czy one są niemieckie?
Niemieckie. No. Schuzes.
A tutaj? No, ale ten napis ewidentnie. Po niemiecki.
<laughs> Niemiecki. Szkoda, że żadnej daty nie zostawili dla nas.
A właśnie, no, chociaż rozejrzyjmy się. Jest tylko napisane lipa.
<laughs> No, lipa, lipa.
Lipa, lipa.
No to jak lipa, to idziemy dalej, tak?
Dokładnie.
Tamtędy? Tamtędy, nie, przyszliśmy.
Mhm, tak. Bo tu jest wyjście.
Bo tu nic nie ma, bo jest wyjście z okienka po prostu. Więc nie ma co przechodzić tą stroną. Tutaj ominęliśmy to.
Wow. O!
Ale wilgoć tu weszła po tym drewnie, w tym pomieszczeniu. Dopiero to czuć, aż i widać. Stary karnisz.
Co tam żeś ciekawego znalazł?
Jakiś rowerek dziecięcy.
I się nie podzielił? O.
Tu jakieś ubrania kogoś.
To jest jakieś dla dzieci rzeczy.
Tak, pełno gazet.
Rowerek taki pseudo.
I stare butelki. Pełno butelek. Tu jakaś torebka.
Pełno butelek, ktoś by miał tu dużo pieniążków za to.
No dokładnie.
No, jakieś obrazki święte.
Mhm. Czyli standard.
<laughs> Dokładnie. No to co, piwnica zbadana.
Tak.
Ogólno panujący syf <laughs> odnaleźliśmy jedynie.
Aha.
I nic więcej. To co?
No tutaj pozostało się jeszcze tylko po radiu? Radio chyba, tak się mówi.
No.
Dobra.
Elementy radia po prostu. Starego. Poprowadź, bo masz panel.
O, a tu też dość ciekawa sprawa. Okej. No tutaj puste pomieszczenie z oknem.
Ale ogólnie to pięterko ładnie zachowane, tak?
Tak, dokładnie. O, wyciąg widać tam w tle.
O, jakaś kuchnia. Możliwe bardzo.
O, tutaj już widać, że aha. Zobaczmy.
Dosyć spore problemy sufitowe.
Tak.
Mhm.
Okej, tu jest elektryka.
Ale jak wiemy, elektryka prąd nie tyka.
Tak, to można lecieć.
Nie podoba mi się to.
O kurka. No powiem wam, że...
Oho. Dosyć... Chyba się zapadłem. Trzeba będzie zablurować moje słownictwo.
A widać jeszcze jakąś walizkę, czy nie walizkę?
No rzeczy, no po prostu kanapa na zakopana.
Tak. Tak.
Zobacz, jak to wszystko tu ścieka, posiedź tu.
O, właśnie, dokładnie. No.
Mokre drewno.
Czyli prawdopodobnie przyczyną opuszczenia tego domu było zawalenie się stropu, mogę się założyć. Tam widać jeszcze owoce.
Leśne chyba.
Tutaj jeszcze więcej jedzenia, stara patelnia.
<laughs> Dokładnie, taka obrączki warzywa.
Mhm.
Jak długo żeś na oknie zostawił.
O! Dobra. Po lewej stronie rzucił mi się rowerek dziecięcy.
Znowu rzeczy dziecięce.
Tak.
No tak jak myślałem, mogło być tu kilka rodzin, które żyły swego czasu w tym pomieszczeniu. Nie wiadomo, co było pierwsze, czy na przykład wyprowadzenie i zostawienie tego, jak jest.
Wow.
Ty, a co to jest po świeczniku? Wygląda jak do wypalania chwastów.
A.
Promet Sosnowiec.
Okej.
O nie, ciekawe. Taka rączka?
No.
Mop jakiś, tak? Czy co?
Tak, patrz.
O kurde, odkurzacz.
Mhm.
<laughs> Ale znalezisko, znalezisko. Tam kartony z mlekiem są w tej szafce.
Tak?
Mhm.
A tu mamy rowerek, na którym się skupiłem.
Tak, <laughs> rowerek aż mi przypomniał ten motyw o lśnieniu, co był, jak to dziecko przez cały hotel <laughs> jeździło tym rowerkiem.
Dość fajnie wygląda. A, rzeczywiście. Tak.
Żeby tak się też sami nie skończyło.
Dwa telewizory.
No telewizory stare.
Stara gazeta.
Buty dziecięce. Może damskie to jest bardziej.
Mhm. Jakieś leki. No ciekawe czy...
Zobaczymy w ogóle, co będzie na tym dachu, bo...
No właśnie, czy... Mhm.
Oj, lampa na przykład. No, nieciekawie to wygląda.
No mam nadzieję, że nikogo nie było tam, jak to się wszystko zawaliło.
No tak, no. Nie ma co się spodziewać, jeżeli to są wszystko budowle z drewna. Prawdopodobnie jeszcze pamiętające pierwszą wojnę światową.
Aha. Dokładnie. Okej. To ciekawe. Kolejne pomieszczenie za drzwiami było.
Halo, halo? Nie, nikogo nie ma.
No.
Ogromna dziura.
O, tu jeszcze ubrania. Pełno gazet.
Co tu mamy ciekawego?
No, ubrania głównie, nie? Jako garderoba.
Mhm. Bardzo małe.
Zobacz, że tutaj nie ma okien.
Ciekawe, że zamknięte.
Tam nie ma okien.
No, rzeczywiście.
Ktoś musiał zabrać.
Tu ogromna dziura. Zabrać, wybić. No cokolwiek się z nimi stało, to się stało. Też jakiś okap, wyciąg pewnie tutaj był.
Mhm.
Tak, to było podzielone na dwa mieszkania, to było drugie.
Dokładnie. Zamkniemy drzwi, bo tu widać, że przeciąg jest. Żeby nas nie przestraszył.
Żeby nas nie zawiało po prostu.
Mhm.
Trzeba tak o tym myśleć.
No okej.
Jakieś wiatr łapy. Patrz, no i to jest chyba kolejne mieszkanie.
Mhm.
Ololo.
Ale to mieszkanie już jest w lepszym stanie.
Mimo wszystko. No tutaj to jest interesująca, mała taka małe pomieszczonko.
Tak?
Jeszcze tytoń LD. 13,99 za 30 gram tytoniu LD. PS-y czarne, które są znacznie starsze. A ten tytoń to chyba niedawno został tu porzucony. Ale interesujący fakt jest taki, że mieli już porządne te gniazdka, bo i mają uziemienie, faza i neutral.
Aha.
Ja u siebie na chacie to mam stare gniazdka, to bez uziemienia wszystko, nie?
No właśnie, tak, no. Ciekawe.
A co to jest? Chleb ktoś zostawił?
Tak wygląda.
Niesamowite. Proces gnilny chleba udokumentowany. Zapalniczka, miotła.
Okej.
I coś tam odnalazłeś pierwszy, tak?
Tak, zobacz, jaki widok. Okej.
I co tam masz?
No, natura weszła do środka trochę.
O, jak ładnie. No, wszystko pozawalane. To co, zapraszam.
Okej. <laughs> Dobra, zwróćmy uwagę.
To wiesz, ważka na ruchy. Żeby się to nie skończyło, że wylądujemy u sąsiadów piętro niżej.
Ja bym tu nie wchodził, nie ryzykował. Ze względu na to, co widzieliśmy na dole, nie?
Jednak, tak? Na tą roślinność. A ja bym tutaj tak delikatnie sobie podszedł, zobaczył. Bardzo duży, ładny balkon, tak? I ta dziura w dachu szczególnie.
Mhm, a patrz. Tamtego okna już nie wzięli.
Ej, a to jest nowe okno.
No, to dlatego te okna zostały pobrane. Te, które się dało.
Tak.
No, a tamtego nie chcieli ryzykować, może nie pozwolono im.
Kto miałby im pozwolenie dawać?
Okej, patrz. Mikrofalówka w każdym razie.
No jakieś kuboty, nie kuboty, tak?
No, szafa pełna ubrań.
No poświeć mi bardziej na tą szafkę, co my tutaj mamy. <laughs> Ciekawe, można się przyodziać.
O. Tutaj telewizor. Pełno słoików.
Znowu w częściach.
Tak. A, dwa telewizory. O, Algida.
<laughs>
Wydaje się solidne tutaj. No, stara choinka.
Dziwny zapach się unosi.
No, wilgoci grzyba, nie?
Mhm. No okej.
Żeberki. Harde, mocne. Tak powoli się żyje na tej wsi, tak? No, jakaś mała spiżarnia. I całkiem ładnie zachowana kolejna kuchnia. Chyba już czwarta w tym pomieszczeniu.
Mhm.
W tym bloku. No, wszechobecny grzyb i smród.
Oho. Tu wygląda dość ciekawie. Jakby tu zdjęcie zrobić na szerokim kącie.
No. No to możemy zaraz się pobawić czymś.
Jak wrócimy, to...
No, jakiś ten...
Jakiś dobra. W każdym razie zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Z takiej dalszej perspektywy. Dwie kanapy. I...
Jeden narożnik.
Tak, dokładnie. Ale naprawdę.
I co ładna ścianka ładna.
Bardzo ładnie to wygląda to.
Apteczka domowa. Kubeczki ktoś zostawił. Zamki ktoś zmieniał przy okazji. Zamek przeciwłamaniowy. Nawierzchniowy uniwersalny. Golarki i tak dalej, i tak dalej. Całe wyposażenie, jakby tylko to wziąć i Tak?
2017, sierpień. Tak. Czekaj.
To chcesz mi powiedzieć, że ktoś dosłownie to 3 lata temu mieszkał?
Mhm.
Nie ma opcji, żeby w czymś takim mieszkać.
No chyba, że dach się zawalił.
No ale tak szybko, no zobacz, popatrz na tą ścianę, no tak szybko by nie postępowało.
Darła się wilgoć.
Proces gnilny tego budynku.
No też mi się nie chce uwierzyć, no ale... O!
No, przejechał tylko.
Dobra.
No zobacz, tu są jakieś pieniążki. Stare 50-groszówki. Masa jakichś rzeczy.
Mhm. Talerze.
Guzików. Ktoś nawet talerza po sobie nie umył, a się wyprowadził. Jak on śmiał. To co, robimy fotkę?
O, chyba można się zatrzymać i zrobić fotkę.
No dobra.
Dobra, zdjęcia porobione, możemy lecieć dalej.
Jeszcze myślę, że to nie koniec zdjęć. Wejdziemy sobie od głównego wejścia, bo to było takie boczne bardziej.
Aha. Pajęczyny.
A to byliśmy?
Chyba nie. O, tu już widać starsze okno.
Wow. Okno troszkę starsze. O, to zobacz, tam dalej jest coś.
No to już. Aha, to chyba widziałem z korytarza.
<laughs> Sufit opada na ziemię, te kasetony.
A nie. Dokładnie.
Oj kurde.
No, słyszałem.
Jest też stare łączniki.
Mhm.
Trochę lat to ma na pewno, ale nie sądzę, żeby ktoś tutaj jeszcze w 2017 mógł mieszkać.
No, też mi się nie chce wierzyć.
Ewentualnie jakiś bezdomny.
Mamy strych.
Myślisz, że to jest dobry pomysł, żeby na strych wchodzić?
No, spod tynk od góry, wiesz?
No to sobie podziękujemy chyba. Bo zerknij tam.
Tak myślisz?
Jak chcesz zobaczyć, to zerknij, ja świecę.
O, tam jest po prostu już na świeże powietrze chyba.
Mhm. Ja bym nie ryzykował.
No, tak. No, jeszcze ten dywan może być śliski na dole, więc nie ma co.
Mhm.
Zamkniemy tak jak było.
No, to jest takie klimatyczne. Wisi w każdych sklepach na wsi. Przynajmniej wisiało. Jak.
No, stare logo Algidy, ale zobacz, jakie to są ceny, nie?
Mhm.
Stare.
A to na to nie zwróciłem uwagi.
No, to z drugiej strony powiedz mi, co jest.
To samo.
Aha.
No.
Jeszcze pójdziemy tam, gdzie ten sufit jest zawalony, też kilka zdjęć pstrykniemy.
Mhm, racja.
Co siedzi? Uważaj. Dobra, idziemy. Ty, całkiem... Ty, to nie jest jakaś nowsza lodówka? Nowszego typu?
No właśnie tak. Tak, no właśnie taka. Czekaj, może jakaś data, coś? Nie wiem.
Jest no plastikowe okno praktycznie całe wyrwane, nie?
Mhm.
Oj. Aż tak, chcesz tu się zagłębiać?
No bo zobaczyłem.
<laughs>
3G.
Kiedyś to były czasy.
Tak. No, jakaś rękawiczka.
Jeśli to tutaj kabelki jakieś, słuchawki do Samsunga.
No właśnie. A, jeszcze na to stare wejście, tak.
Pa, jeszcze ten wtyk, no dokładnie. Jakaś sokowirówka tu jeszcze leży. No i przetwory, nie?
Mhm.
De facto jest wszędzie cała masa. Dobra, ja stryknę tą fotkę tutaj.
Dobra. A co do zdjęć w ogóle, zapraszam was na Instagrama tak przy okazji. Link macie w opisie, pewnie tam właśnie te foty wylądują. Tu byliśmy?
Byliśmy, dokładnie.
Tak, byliśmy, dokładnie.
To co, jeszcze byśmy obeszli chyba to wokół.
Aha.
Zobaczyli to główne wejście.
Tak.
Tam też szybko coś pstryknęli.
Mhm.
Kurde, ale kto by robił nową instalację elektryczną w takim budynku starym?
No właśnie.
W ogóle tutaj nie ma powodu do czegoś takiego.
O, wejście dość takie pokaźne. O, coś jedzie, ale to już...
Trudno. Jak coś, to jesteś pod za płotem, a nie przed płotem.
Mhm. Dobra, także tu mamy wejście. Wejście dość takie...
Chyba główne, można powiedzieć.
Tak, tak. Bardzo ładnie to wygląda. Widać, kraty tutaj były.
Klimatycznie. Na pewno to jest klimatyczne.
Dokładnie. Tu kolejne kraty. Wow. Tu też się zawaliło, ale najpierw zerknijmy tutaj.
Nie, puste pomieszczenie, ale nowe płytki chyba, wiesz?
Puste. No ale po co? Po co w takim miejscu takie płytki?
No jak nic, nowe płytki to są.
No mnie to zastanawia.
I zobacz te. <laughs> Jak one się nazywają?
No to...
AS.
OSB?
Nie, nie to.
To, aha, dobra, to... W każdym razie popatrzcie, jaki kontrast. Tu mamy takie szkło. Tam mamy płytki.
Które są dosyć eleganckie.
Dokładnie.
<laughs> Zaczęło im cieknąć z sufitu, to postanowili sobie zrobić nowe płytki.
Płytki, no, bo są wodoodporne to.
O. Do kuchni.
Tak.
A tutaj niestety już nigdy nie zobaczymy.
Czekaj, zerknę tak tylko. Okej, czyli tam jest...
A wyglądało to gorzej, nie?
Mhm.
De facto z drugiej strony.
No.
No dobra.
Toaleta. To się opiera na ścianie.
Kibelek. Ej, ale zobacz, że z bojlerem kibelek, nie?
A, dokładnie.
O, ale grzyb. Z którego roku? 2004. Czyli w 2004 ktoś w najlepsze grzał sobie wodę tutaj w tym kibelku. Można byłoby jeszcze no, gniazdko z uziemieniem, całkiem ładne, eleganckie gniazdeczko.
Cio? Nie, to gdzieś dalej coś szło. Też coś.
Dobra, powoli się ewakuujemy chyba.
Aha, żaba.
Ojej. Pokaż żabę. A ty dobry jesteś, jak ty żabę wyczujesz.
Mm.
Z kilometra. O Jezu. A gdzie ty chcesz? Do komody wejść? Jaka ładna.
Ale taka, no właśnie. No, żaba mi stracha narobiła.
<laughs> Dobra, to nic. Lecimy dalej.
Co, chodzimy dookoła? Czy nie ma sensu?
Nie wiem, czy jest sens. To główne wejście chyba było najciekawsze.
Tak. Tu macie jeszcze rzut oka na to wszystko.
No i co, chyba będziemy się powoli żegnać. Także, jeżeli wam się spodobało, to pamiętajcie o łapce w górę. A jeżeli chcecie być na bieżąco, możecie zostawić suba, wtedy będziecie dostawali powiadomienia, jak wiadomo. No, tak więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.
Pa, pa.